Tradycyjnie przed sezonem rozmawiamy o celach naszych zespołów na te nadchodzące rozgrywki. Jakie cele pan wyznacza przed zespołem żeńskim, jakie przed męskim?
Oczywiście jak rokrocznie drużyna kobiet powinna bić się o najwyższe trofea. Nie muszę przypominać, że ubiegły sezon nie wypadł za dobrze. Mieliśmy olbrzymią, znaczy dużo, nawet bardzo dużo kontuzji, stąd tak słaby wynik, bo piąte miejsce to dla tej drużyny słaby wynik. Wszyscy kibice, a także ja, przyzwyczajeni byliśmy do, do tego, że dziewczyny zdobywają trofea najwyższe w Polsce. No i dlatego ten sezon, ten sezon myślę, że skończymy, skończymy na medalowej pozycji. Natomiast i taki jest cel. Natomiast co do drużyny męskiej, dokonaliśmy paru roszad w składzie, łącznie ze sztabem trenerskim. Myślę, że celem minimum to play-off.
Jeśli chodzi o męski zespół, właśnie tutaj przede wszystkim też będzie ważne poprawienie, już to widać zresztą, gry w obronie, która ostatnie sezony była naszą piętą achillesową. Teraz wygląda to chyba już dużo lepiej.
Lepiej, dlatego że jak wszyscy zwrócą uwagę, no tracimy zdecydowanie mniej bramek. W ubiegłym sezonie traciliśmy zdecydowanie powyżej trzydziestu bramek średnio na mecz. No, nie świadczyło to dobrze o grze defensywnej zespołu. Teraz po meczach sparingowych, nawet tych przegranych, widać, że, że zespół traci zdecydowanie mniej bramek i to jest taki prognostyk na lepsze miejsce tej drużyny.
Za kilka dni dzieli nas do rozpoczęcia rozgrywek ligowych. U pana da już się wyczuć te emocje związane z pierwszymi meczami naszych zespołów?
Nie, emocje przyjdą w piątkowy wieczór i, i sobotni dzień. Gramy dwa spotkania u siebie. Kobiety z derby dolnośląskie z K P R-em Jelenia Góra, natomiast mężczyźni z Pogonią Szczecin, także będzie cztery godziny emocji. Mam nadzieję, że z pozytywnym skutkiem dla naszych drużyn.
Oprócz emocji związanych z meczami ligowymi i Pucharem Polski, kolejny rok czekają nas europejskie puchary. Tutaj żeńska drużyna Zagłębia kolejny raz reprezentować będzie nasze miasto i, i kraj w tych europejskich pucharach. No i trafiliśmy na drużynę dość egzotyczną. Już rozmawialiśmy wcześniej, czy coś więcej udało się dowiedzieć na, na temat drużyny Maccabi.
No, niespecjalnie. Nie jest to wybitny zespół i nie ma co czarować kibiców. Natomiast jeżeli chodzi o, o, o stronę sportową, no to powinniśmy sobie spokojnie poradzić i już można powiedzieć, że, że, że powinniśmy awansować do następnej rundy. Jest to, jest to przeciwnik też kosztowy, dlatego że Bilety lotnicze do Tel Awiwu są bardzo drogie dla drużyny. No niestety, skoro zgłosiliśmy się do rozgrywek, musimy sobie z tym poradzić i poszukać sponsorów na, na ten mecz.
Według Pana będziemy w stanie powtórzyć albo jeszcze w- polepszyć ten wynik Pogoni Szczecin z ubiegłego e, sezonu właśnie w Challenge Cup?
No, takie są zamierzenia, czy to, czy, czy osiągniemy ten cel? Zobaczymy. Jeżeli obędzie się bez kontuzji i wrócą te dziewczyny, które są kontuzjowane przed sezonem, to sądzę, że tak.
Chciałbym jeszcze, żeby Pan na koniec zaprosił wszystkich kibiców na mecze naszych drużyn w Superlidze.
Wszystkich kibiców, nie tylko z Lubina, zapraszam na rozpoczęcie rozgrywek P G N I G Superligi kobiet i mężczyzn piątego września, godzina piętnasta trzydzieści i osiemnasta trzydzieści. Zapraszam serdecznie.